Jeśli chcesz się odbudować, musisz znaleźć sobie pasję. To jest najlepsze, co możesz zrobić. I dodatkowo pamiętaj to, co na przykład cię boli, czy relacja, czy jakieś złe myśli, totalnie musisz usunąć wszystko ze swojego środowiska, czy to jakieś zdjęcia, czy cokolwiek, abyś cały czas nie ranił siebie i nie miał tych jakby wspomnień albo czegokolwiek, które cię ranią mocno, nie możesz tak robić. I pamiętaj, później szukaj pasji swoich. I pamiętaj, że tych pasji często nie mamy na start. Musisz jakby sam zbudować wiele nawyków, czyli na przykład właśnie poranna rutyna, czyli coś, co robisz każdego dnia i nieważne, co się dzieje. Wiadomo, czasem nie da się, ale staraj się dosłownie tylko w kryzysowych sytuacjach tego nie robić i wiesz, jakaś modlitwa i możesz na przykład nawet powiedzieć wiele takich pozytywnych afirmacji, na przykład co pragniesz w życiu, co chcesz osiągnąć, potem też wiadomo, masz takie formułki, zależy, w co wierzysz, czy w Boga, czy można powiedzieć, że w jakieś siły natury, to już od ciebie jakby zależy, to jest indywidualna sprawa, ale w siebie oczywiście nieważne co wierz i to jest najważniejsze i módl się za siebie, za osoby, które na przykład kochasz i to jest właśnie bardzo ważne. I jak już wiesz, co lubisz robić i masz tę na przykład poranną rutynę, wieczorną rutynę, no to nie możesz właśnie czekać na motywację, po prostu musisz zbudować tą dyscyplinę. Czyli każdego dnia co robisz i nie ma innej opcji, tak jak wspomniałem wcześniej, i musisz sobie teraz jakby nowe wspomnienia robić, na przykład jakieś, nie wiem, kartki czy cokolwiek, żebyś każdego dnia pamiętał o tym, że to musisz zrobić, bo często nasz umysł po prostu zapomina, często jak coś jest dyskomfortowe, no to też właśnie zapominamy. I oczywiście nieważne, co teraz robisz, czy tworzysz, czy uczysz się, czy masz, nie wiem, nowych znajomych, czy cokolwiek, musisz pamiętać, że start relacji, czy start swoich biznesów, czy nauki nie będzie najłatwiejszy, nie będzie on przyjemny i czasem nie jest w ogóle zadowalający, ponieważ na przykład tworzymy, chcemy mieć miliony wyświetleń, bo na przykład ta osoba robi to samo, ale nagle my zaczynamy i nie ma miliona, jest na przykład 100. I musimy być wdzięczni, że mamy chociaż te 100, nie? I oczywiście musimy kontynuować, nie możemy się poddawać, no bo trzeba jednak się poświęcić, trzeba czasem poświęcić bardzo wiele godzin, tygodni, miesięcy, aby coś stworzyć swojego i nie da się tego ominąć. I pamiętaj, najważniejsze, co musisz robić, to nie możesz się poddawać. Naprawdę, nie poddawaj się, nieważne co będzie. Tak jak wspomniałem, nie możesz dać za wygraną. Na przykład komuś czy czemuś, nie, nieważne. Czy się śmieją, czy wskazują palcem, czy cokolwiek innego, nic ci nie wychodzi, musisz kontynuować i uwierz mi, że zawsze